Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam was wszystkich. Dzisiaj o hulajnodze będzie. Nie o autobusie, ale po co, co ja będę dzisiaj nagrywał? Dzisiaj będę nagrywał, podzielę się z wami kilkoma spostrzeżeniami hulajnogi. Yy, więc tak, zanim zaczniemy do tematu głównego, w tytule filmu już wiecie, o czym będzie, to podzielę się, uważajcie tutaj. Yy, jak składacie, rozkładacie, zawsze organoleptycznie zobaczcie, co tu się dzieje. <clears throat> Bo u mnie coś zaczyna się dziać. Jeszcze nie jest to niepokojące, ale widzicie, mm, tu ten mechanizm zrobił mi tutaj kuku. Delikatne, wyciął się podczas składania. Nie wiem, czy to moja po prostu nieuwaga. Yy, więc no cóż, będziemy to oglądać, testować i yy, reagować na to. Hamulce mam dzisiaj do podciągnięcia, do ustawienia, bo, bo jest kiepsko, słabo, więc ustawiamy, ale co przede wszystkim? Temat filmu, czyli testujemy pręd, zasięg na drugim biegu po tysiąc dziewięćset pięć. Mój pierwszy film o zasięgu mówił o przebiegu. Gdzieś tu, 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 tu będzie link do tego filmu. Czyli tysiąc dziewięćset kilometrów, nie około, no umówmy się, prawie tysiąc dwieście, dwa tysiące kilometrów. Był film o dystansie na drugim biegu, więc dzisiaj będziemy robić sprawdzam, powiemy sprawdzam, jak wygląda dystans na drugim biegu po prawie dwóch tysiącach. Więc sprawdzamy ciśnienie w oponach, dokręcamy wszystkie śrubki, sprawdzimy jak te śrubki i tamto niepokojące dalej. <clears throat> Muszę podciągnąć hamulce, podkręcić je, czyli przedni hamulec, to wiecie, tylny hamulec jest w miarę ok, ale przedniego mi brakuje. Yy, I co jeszcze? Co jeszcze? Co jeszcze? Co jeszcze? A, sprawdzam swoją wagę po ubraniu, czyli z kaskiem, rękawiczki i żeby to było. tysiąc dziewięćset pięć jest na liczniku. W trakcie wam podam, ile tu przejechałem metrów jeszcze na tym tysiąc dziewięćset pięć, żeby nie było. Dzisiaj test drugiego biegu. Pogoda jest beznadziejna, jest mrzawka, więc miało być ładnie. Pada deszcz, jest zimno, pięć stopni, ale no niestety mam sprawy takie prywatne, muszę załatwić. Dobra, ja się biorę do roboty, a was zapraszam na za chwilkę. Pa! No jednak witam się z wami szybciej niż przypuszczałem. E, Złapię ostrość. No GoPro, złap ostrość. Nie złapiemy ostrości. No tak. Jak to mówią, z plasteliny? Z gównolitu? Hm. No nic. Oprócz tego mamy porządne, no ale drugi komplet muszę sobie porządnych wyciągnąć. Ejku, jejku, jejku. Już nie robią porządnych kluczy i porządnych śrubokrętów. Teraz liczy się chwila, moment. Dobra. Do zobaczenia, mam nadzieję, później, kiedy będziemy już na drodze. Okej, misiaczki. Ściągnę kask, ściągnę kask. Nagrywa się, nagrywa się. Zaczynamy test. Pogoda jest paskudna. Jest jakieś pięć stopni. Nie wiem, czy w ogóle mnie słychać. Przeskoczyło na, dzie-, na tysiąc dziewięćset sześć i zrobiłem sto metrów. Także niewiele. pięćdziesiąt cztery i osiem, prawie pełna bateria, pięćdziesiąt cztery i dziewięć. Miało, jak rozłączałem, pięćdziesiąt pięć. Więc co, zaczynamy test prawie po dwóch tysiącach kilometrach, jak trzyma bateria. Jak widzicie, warunki są... Widzicie? Warunki są <clears throat> straszne. To ja zakładam kask. Zapomniałem okularów wziąć do jazdy dziennej. Będzie mi po oczach trochę chlapało, no ale co zrobić? I co? I do zobaczenia <clears throat> za chwilkę. Jakieś zrobimy przerwę na jakieś kawusie. Jadę jeszcze do jednego sklepu i miasto nas czeka. Tam kierunek miasta jest. Ulica Krakowska w Rzeszowie. Wjazd do centrum. To do zobaczenia za chwilkę. Pa! Powiem wam, jestem, sam nie wiem gdzie jestem. Zjechałem na jakieś boczne uliczki. Jest trochę górek. Dosyć strome. Nie wiem dokąd to dojadę. Co chciałem powiedzieć? Regulowałem hamulce i nie sprawdziłem, jak dobrze hamują. Jest lipa. Jest mocna lipa. Ech, muszę zacząć uważać, co robię. Jest źle. No nic. Zimne. Dobra. Jedziemy dalej. Tak, i teraz z góry jest, tylko że góra jest dosyć ostra. I te hamulce moje nieszczęsne, ale że też nie sprawdziłem, jak to hamuje. A, zapomniałem powiedzieć, jak mamy ustawione P dwanaście, oczywiście na najniższym przyspieszeniu, żeby nie było niedomówień. Ech, słabo mnie słychać, bo kaski kominiarka. A odzyskiwania energii na największej pozycji, czyli na piątkę, to chyba P jedenaście jest. No nic, zjeżdżamy z górki, podciągnę jeszcze tylny hamulec na śrubkach.
Będziemy nogą najwyżej hamować. Ale ze mnie tyle mówię o bezpieczeństwie, a sam tak zrobiłem. No moja nieuwaga i moja roztropność. Do zobaczenia potem. Co do jazdy w deszczu, to czy się nie boję? No kurde, powiem wam, że nie. Dlaczego? Bo... Bo... Hulajnogę uszczelniła R G Media. Polecam. Dzięki temu nie będziecie się bać jeździć w deszczu, a uważajcie na wszystkie malowane linie. Czego jadę po drodze? Bo to teren zamieszkania jest. Więc tu można jeździć po drodze. I na garby też uważajcie. Właśnie mi koło jedno leciało. Dobra, pa. No tak, nie wiem czy widzicie. Misiu, kiedy mi się zwróci hulajnoga? Patrzcie, jakie ceny oszalały. To jest stacja, jedna z najsta- najtańszych stacji w Rzeszowie. A ma być jeszcze drożej. Dalej się zastanawiacie, czy kupić? Patrzcie na ceny. Wam misiaczki, że zmarzłem przeokropnie. O, jesteśmy pod McDonaldem. Idę na kawusie, bo jestem tak strasznie zmarznięty. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Będziecie widzieć? Ojejku, jak zimno. Nie, co my tu mamy? dziewiętnaście i dwa kilometra, połowa baterii, ale tym nie należy się sugerować. czterdzieści osiem voltów. Ech, według mojej tabelki czterdzieści osiem, zobaczę bez okularów. Zobaczę bez okularów, czterdzieści osiem, teoretycznie to jest, proszę Państwa, połowa baterii. Połowa baterii, ale to jest w spoczynku. Jak przyjdziemy z kawy, to się okaże, że jeszcze więcej może być. Dobra, wyłączamy, idziemy na kawusie. Pa. Zagrzałem się trochę. Jest lepiej, zobaczmy. Coś się zmieniło z napięciu. czterdzieści osiem i dwa, niewiele wzrosło, no ale wzrosło. Dobra, jedziemy dalej, testujemy. Przypominam, test na drugim biegu. Ach, zrobiliśmy jakieś niecałe dwadzieścia kilometrów. Dociągniemy jeszcze dwudziestu? Ja szczerze powiedziawszy wątpię w to. E, dlaczego? Nie wiem, sami wyciągnijcie z wnioski, <laughs> ale wątpię, żeby było następne dwadzieścia. Dobra, pa. Okej, misiaczki. Misiu jest bardzo zmarznięty. Jejku, jak mi jest zimno. Kończymy już ten test. Jadę do domu. Podsumowanie w domu. Ach, mi strasznie zimno jest i mokry, cały mokry jestem. Caluteńki mokry jestem. Ach, mówię przez kominiarkę i w kasku. Więc tak. Mam dość. Po prostu nie zrobię tego testu całego. Jest obiecujący wynik. Nie sądziłem, że taki będzie.
Ponieważ mocno było pod górkę na samym początku. To po pierwsze, a po drugie cały czas jestem w ruchu. Non stop bateria nie odpoczywa ani silnik. Ech. Jadę już do domu. Ech. Wartość jest podczas przyspieszania. Podczas przyspieszania, bo to jest ważne. To już wam mówię, czterdzieści cztery, czterdzieści trzy osiem, czterdzieści trzy siedem, czterdzieści trzy siedem, więc jesteśmy blisko wartości granicznych. Yy, jak stałem, było czterdzieści sześć, więc bateria jeszcze trochę pociągnie, nie wiem jak mnie słychać. czterdzieści cztery, czterdzieści trzy i dziewięć. Jestem tak strasznie zmarznięty. Jadę do domu na ciepłą kawę, pyszną zupkę, którą wczoraj żona zrobiła, i będziemy podsumowywać. Pa! Ja już jestem prawie w domu. Podsumowanie za chwilkę. czternasta godzina, też dwie godziny mi to zeszło strasznie długo. Ojejku, ale zmarznięty jestem. czterdzieści pięć i trzy wolta podczas ruszania już spadała. Napięcie spadało do czterdziestu trzech, czterdziestu dwóch i dziewięć. Nie mam siły już, po prostu nie mam. Przy ruszaniu, przy jeździe na wprost to miało tak czterdzieści cztery. Tak około czterdziestu czterech voltów. Więc czterdzieści trzy osiem, czterdzieści cztery. Więc jeszcze parę kilometrów bym zrobił. Natomiast wracamy do domu. Ja się muszę zagrzać i robimy podsumowanie. Dobra, misiaczki, podsumowanie. Hulajnoga jest owalona jak. <laughs> Stoi sobie na balkonie, teraz będzie z niej kapać sobie tutaj. Wieczorkiem do ładowania idzie, bo jutro do pracy. Yy, zanim dojdziemy do podsumowania, uwagi co do jazdy w deszczu. Uważajcie na siebie, bo liście plus wszystkie pasy malowane na biało są bardzo śliskie, więc musicie uważać bardzo ostrożnie. Poza tym hamulce w deszczu prawie ich nie ma, bo tu wszędzie, wszędzie woda się zbiera i dopóki klocki jak yy, nie wytrą, to po prostu no, no nie ma hamowania.
Yy, dobra, a teraz podsumowanie. Hmm, pamiętacie ile było? tysiąc dziewięćset sześć kilometrów. Mamy tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa minus sześć, czyli trzydzieści sześć kilometrów. Zobaczmy po napięciu. czterdzieści pięć i siedem. Więc nie wiem, czy to widać, czy to dobrze. Jeszcze raz zróbmy. Eee, tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa i napięcie czterdzieści pięć i siedem. Tak, i teraz tak, ja zakończyłem test wcześniej. Powiem wam szczerze, że zakończyłem, misiu jest cały mokrusieńki. Zakończyłem test wcześniej, bo po prostu nie dałem rady. Byłem zmarznięty, przemoczony do majtek. I przypuszczam, to jest, są tylko moje przypuszczenie, że jeszcze dwa, trzy, może cztery kilometry bym zrobił. czterdzieści trzy, gdzieś było czterdzieści dwa i dziewięć podczas ruszania. Więc wartości już bardzo bliskie. Niecałe czterdzieści cztery do jazdy już z prędkością stałą. Wnioski? Wnioski? Prawie po dwóch tysiącach kilometrów bateria trzyma. No tak, trzeba nadmienić to. O, ten silnik jeszcze delikatnie ciepły, bardzo delikatnie. Trzeba nadmienić jeszcze to, że dzisiaj jest zimno, mokro, mokro i hulajnoga cały czas jechała, cały czas. Nie było przystanków, nie było tak, że bateria mogła odpocząć, czy silnik, tylko w dwie godziny, no dwie godziny non-stop jazda była z przerwą na kawusie w McDonaldzie. Więc hmm, moim zdaniem, to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, test wypadł dobrze. Zrobiłbym jeszcze z dwa trzy kilometry i test wypadł dobrze, także ja jestem, jestem, nie wierzyłem, w, że się uda ten test, że taki wynik będzie. No ale jest, jest ok. Jest ok, więc yy, idzie do montowania filmik. Dzisiaj jeszcze czeka mnie albo jutro rano regulacja hamulców, bo coś źle zrobiłem niezgodne ze sztuką i hamowania praktycznie nie ma. Swoją drogą, że to woda robiła swoje. Do zobaczenia następnym razem. Jak coś oczywiście piszcie, dużo piszecie do mnie na Messengerze, bardzo fajnie. Cieszę się, że mogę pomóc, jak komuś pomagam. Jak macie jakieś pytania, pewnie śmiało piszcie do mnie. Pa!